Siemanko wam wszystkim, ja jestem Adi Games, wraz ze mną jest Julek. Po raz pierwszy chyba, tak, po raz pierwszy na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Ball 3D, bo jeszcze z nim nie nagrywałem. Nie nagrywałem z nim jeszcze Bala. A więc tak, taki filmik jakby testowy. Tak, czekaj chwila. No. Czy się uda, może będę z nim nagrywał więcej. On na razie nie ma mikrofonu. A chwila, jeszcze włączę ten. Nie ma mikrofonu na razie, ale coś mówił, że się zaopatrzy. Więc na pewno będę z nim nagrywał więcej. On się rozpisał, miał się przywitać tylko. Co on? No a jeszcze sorry, że długo nie nagrywałem filmów. No. I ten. A, nie nagrywałem długo filmów, bo po pierwsze to nie miałem pomysłu na nagrania. Nie chciało mi się też jakoś, musiałem chwilę odpocząć. Znaczy chwilę, dłuższą chwilę. A po drugie to szkoła i tak dalej, ale w tę sprawę się nie będę zagłębiał, no bo nie oszukujmy się. Dobrze wiecie, jak mi się chce uczyć. Pewnie jak każdemu. Więc o szkole to nie będę nic mówił. Dobra, to zaczynamy mecz. Wiecie, jak ja dawno w bala nie grałem. Normalnie ostatnio sobie gram tak z Adamem, czyli Adamosem, w LS-a 15. Tam się nawet dobrze gra. Nawet nam się dobrze gra. Farma nam się powoli rozwija. Właśnie tak planuję z nim nagrać, znaczy nie takie gameplay cały. No brawo ja. Nie taki cały gameplay, tylko jakieś akcje, jak na przykład obornik czy coś takiego. Na przykład żniwa albo sianie. Takie coś ciekawszego, żeby się dobrze oglądało. Mamy kilka modów, ale co ja tam będę gadał o LS-ie, w LS-a nie gramy. Powinienem powiedzieć o Ball 3D. Zapowiada się drugi gol. <laughs> Serio, poprzeczka.
Aj. Siadło. Fuck, ha, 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 ha. Ciekawe, ile będzie. Stawiam na wynik. Nie, 8 minut gramy, no właśnie. 8 minut? Nie wiem, ile może być. Zgarnął mi to. 3. Czwarta minuta nagrania. 3 bramki w 4 minuty. Ciekawe, czy będzie 5 bramek w 9 minut. Ale wątpię. A może, nie no. Będzie więcej. Już jest 4. Nie! <laughs> Nie trafiłem. To nie było celowe. O Boże, nie w tę stronę. Ale on już tam wybije. Znowu. O nie! Kurde. Gol. Ja. Straciłem trochę słownictwo YouTube'owe. Dawno nie nagrywałem, już <laughs> zapomniałem. Ale wrócę do formy. Wspominałem wam chyba o horrorze, który chciałem nagrać, Layers of Fear. Nie chciało mi to łapać, nie wiem, jakby jakieś fatum nad tym było normalnie. A to się nagrywarka wyłącza, a to jakaś zła rozdzielczość, jakieś nie wiadomo co wymyśla. Jakby ta gra mi się nie pozwalała nagrać, serio. No teraz podałem do niego. Głupia sytuacja. Się zagadałem tutaj do was. A zresztą chyba o tym horrorze pisałem na Facebooku. 5 minut, no 6, 4 bramki. Jeszcze jedna bramka, to zdążę, easy. A powinienem w 5 minut, a nie w 6. Takimi strzałami mnie chcesz zaskoczyć. Serio? Co się pchasz? Nie w tą stronę miał być. Ty, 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 ty.
O. A właśnie, jeszcze chciałbym was zaprosić na mojego Facebooka. Tam są różne aktualizacje, znaczy jak to powiedzieć? Chwila, <laughs> muszę się zastanowić. Aktualne informacje o coś takiego, że dlaczego nie nagrywam filmików, albo dlaczego, czy coś nagram w ogóle, o której godzinie się pojawią i tak dalej. Tam takie informacje są na Facebooku. Więc zachęcam do polubienia stronki. Jeśli filmik Ci się spodoba, nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz subskrypcji, żeby być na bieżąco, ponieważ będzie wiele innych filmików z Ball 3D i nie tylko, więc bardzo gorąco polecam mój kanał, zachęcam do zasubskrybowania, lajkowania filmów, komentowania. No i to by było na tyle. Serio, jakoś wypadłem z wprawy normalnie komentowania. Może dlatego, że sam gadam. Jak grałem z Dudkiem, tam z nim gadałem i tak dalej. A on ostatnio nie odzywa się. Jak Julek chciał ze mną nagrać, niech nagrywam. Znaczy ja z nim, ale on chciał, żebym ja z nim nagrał. O, coś takiego. A tam się nic nie stanie, jak z nim nagram. Jeszcze nie trafiłem. Już się nie mogę doczekać normalnie zakończenia roku szkolnego. Co on kombinuje? Jeszcze tak trochę zostało. Ja pamiętam normalnie rozpoczęcie, a to już zakończenie. Znaczy no jeszcze 2 miesiące praktycznie. Widzieliście, jak go nabiłem? <laughs> Kurde, gdyby mi się to udało. No po co ja teraz to strzeliłem? Dzięki. Noż kurde. On taki bystry jest bardziej. No. Bystry. Pa, pa, pusz.
Właśnie tak teraz myślę, co mam nagrać. Znaczy, myślę nad różnymi seriami. Takie, żeby nie zanudzały, ale żeby też nie były takie dziwne, jakby to powiedzieć. Na przykład Scrap Mechanic ostatnio się... Znaczy, ostatnio poszedł w górę na polskim YouTube. Więc tego to nie będę nagrywał. Nawet nie umiem w to grać. <laughs> Może, nie wiem. Podajcie mi jakieś propozycje w komentarzach, co mógłbym nagrać. Bo już naprawdę nie wiem. Jest 6 goli w 10 minut. Nowy rekord. Ło. A, ledwo. Co on robi? Bydzie. Siadło. Nie wiem, po co się tak cieszę. Taki dobry to nie jest. Jak możecie zauważyć, na każdym filmiku, który nagrałem z Ball 3D, jest akurat to boisko. A właśnie dlatego, że ono jest moje ulubione. Jest moje ulubione i najmniej lagów na nim jest. Bo ja oczywiście nie mogę swojego serwera stworzyć, bo jakieś kurde błąd wyskakuje, kto chce do mnie wejść, jakiś connection, file, coś tam, coś tam. No dobrze, że nic nie wchodzi, tak strzelasz. Patrz, a mi jakoś wejdzie, patrz. Widzisz? Easy peasy. No już niedługo koniec meczyku. 10, 9. No i skończę odcinek. Możesz sobie strzeli gola na koniec. Pewnie ja mu jeszcze w te 4 sekundy trafię. Albo i nie.
Raczej nie. Dobra, to słuchajcie, moi drodzy, ja się na razie będę z wami żegnał. To już zagram z nim po odcinku. Ja się z wami będę żegnał na razie. Jeśli chcecie więcej, jak już... Jeśli chcecie więcej, to jak już wspomniałem, zasubskrybujcie kanał i tak dalej. Polajkujcie film, skomentujcie. Zapraszam też na mojego Facebooka, co się będę drugi raz powtarzał. Więc ja się z wami żegnam, do zobaczenia, na razie, pa pa.